Weź mi ktoś napisz, ile razy się mam wywalić.
Kaczka podkreślenie 197.
Dobra, bo to się nie zmieści w jeden.
25 złotych.
Robimy tak, dwa ojebane.
O nie.
Już się zaczyna, nie? Dzięki, kaczka, bardzelka twoja. To tak. No i co, drewno trzeba kupić, wydaje mi się, nie? No to drewnem, standardowo. Dzięki bardzo za piąteczkę. Zaraz czas wam skrócę, tylko się wywalę, dobra? Wywalam się, już skracam czas.
Q podkreślenie B4. 5 złotych. 333.
Serio tak mało mi zabrało? No kurwa. Nie mam tridentu. Mi się stridentował i było Ej, dobra, mam lepszy pomysł przecież. Gdzie jest lawa? Dobra, kupię przecież lawę, tak będzie szybciej. To sobie schowam jeszcze na zapas. Dobra, jednak nie będzie szybciej. No nie, no kurwa! Mam fajerkę. Myślałem, że będzie szybciej. Nie zauważyłem, na koksie jesteś, wiem, no. Niestety. Dobra, skracam wam ten czas, czekajcie. O, i szocik, dobra, to czyli już 3. Przecież mi kurwa 7 HP już zostanie. Home se ustaw. Ej, to też nie jest głupi pomysł, no. To nie jest głupi pomysł przecież, set home.
SZ0 cik podkreślenie. 25 złotych.
To jest zajebisty pomysł.
Nie.
Nie wierzę! To jest kurwa niemożliwe. To było niemożliwe, nie? Dzięki, tato trąby, za piąteczkę. Dobra, jeszcze ile? Dwa razy, tak? Dwa razy jeszcze.
Ta ciebie.
4. No teraz coś mi chyba nie zostanie. No teraz mi nie zostanie. Jeszcze raz, nie? Ostatni już. Nie, to już się nawet nie mam coś wbić. To jeden stalagmit na przykład i mnie nie ma. Mogę ja cię killnąć? Powiem tak, możemy zrobić taką zasadę, że teraz osoba, która teraz mi zabierze całe HP, może mnie skillować. Może mnie skillować i że wiecie, że dostanę bana, że ostatnie serduszko mi zabrać. A to by jakby ktoś wysłał, wiecie, jakby całą sumę, żeby zajebać te serca. No ile jest teraz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No 7 serduszek. Czemu śmierci nie dodaję? Bo z wysokości nie ten. Nie dodaję śmierci. No i co my teraz możemy? Dobra, no pooglądajmy sobie spawna, przecież to nawet się... Albo, czekaj. Idziemy się tepać. Idę otworzyć, idziemy z takim zestawem. Dobieraj ty na klepę, a jak? -1? Nie no, teraz nie -1, no co wy, na 870 w celu. Dobra, nie wierzę. Ej, stręża mogłem Ej, chłopaki, kurwa! A was to nie pojebało? Więcej was nie było? Czekajcie, mam plan. Mam plan. O kurwa! Ale ich zrobiłem! Widzieliście? Ale ich zrobiłem. Zobacz, zobacz, jak ich zrobiłem. Dzięki, RMV. Ile teraz serc? Policz ktoś te serca.
Ej, chłopawczy. O kurwa, o kurwa.
RMFV. 100 zł.
Oj, problemy techniczne.
E.
Lekkie problemy techniczne. I czemu on kurwa ucieka? Minus 4, dzięki RMV szefie. Wygrywasz elytrę. Dzięki pobudka za donata. Weźcie policzcie, bo ja się teraz biję. Policzcie ile to. Kurwa, nie mam anarchicznego kilofa przecież. Dobra, spadł. Pierdolnie?
Pobotka podkreślenie.
Nie, może jebnie.
15 zł 30 groszy.
No nie jebnął chyba.
DC Pobotka podkreślenie.
No nie mam tridentu teraz. No i mnie będą... Ej, dobra, to był chujowy pomysł tu zeskoczyć. No to był bardzo chujowy pomysł. I co ja mam teraz zrobić? Ej, kurwa, muszę tam iść. Nie mam tridentu. On ma trident. To był chujowy pomysł.
Skill podkreślenie B4. 10 zł. Nie no.
Nie, no i on za mną idzie. No spierdalaj, kurwo jebana z tridentem. Zapomniałem kurwa tridentu. Dzięki, skubany. Ile teraz serduszek? Dobra. I wy już mnie wyzerowaliście! Nancio, będę musiał ci dać i ty na topkę. Będziesz musiał przekazać. Nancio, jesteś? Będziesz musiał przekazać itemy. Dla tych, co wygrają, nie? Nie pierdolcie, że to już jest 7.
SZ0 cik podkreślenie. 50 zł.
Ile teraz? 6?
Jeszcze 210 zł na
6? Ban? No jedno by wyszło. I zostawcie widzowie followka na IG z opisu. Dajcie followka. Szybko leci, nie? Tylko 200 zł mało. Czy 200 zł to mało? No tego bym nie powiedział, RMV.
RMFV. 5 zł.
To już dużo kaski jest.
Tylko 200 zł, mało XD.
Dobra, jeszcze parę razy. Ej. To jest kurwa. Czemu ja przeżyłem? Odbiór DC. Dzięki, pobudka. Jesteś trzeci. Dobra, tak zrobimy. No już się trzeba wywalić, nie? Niestety. To cię zabija na koniec.
Pobotka podkreślenie.
RMV może mnie zabić chyba jak chce, bo to on wysłał to ostatnio kwotę.
15 zł. Odbiór DC Pobotka podkreślenie.
Dobra, tu. RMV, chcesz mi zbić te ostatnie serduszko? Tak? No dobra, to czekaj. Tylko jeszcze dwa sobie zbiję. Tak? No dobra, RMV to tylko chwilę daj. Bo jeszcze muszę zbić. A tego bym się nie spodziewał, nie? Ile to zajęło nam minut? Ile widzę to zajęło? Czemu się zerujesz? No zobacz cel. Jeszcze się okaże, że jutro na przykład kulka wbije i pierdolony mnie w 5 minut wyzeruje, to wtedy będą jaja, nie? 80 minut? No to w 80 minut mnie wyzerowaliście. Czajcie. W 80 minut. A. Jakiś lag był. Dobra. No i RMV możesz się tepnąć. Możesz się RMV tepnąć. A RMV wygrywasz... O, Szocik teraz wygrywa.
Szocik pierwszy, RMV drugi. I muszę uważać, żeby nie spaść teraz. Możesz RMV zaraz się tepać, nie? Miecze sobie. Ale S nie ma dzisiaj streama. Jak coś S dzisiaj i jutro nie ma jeszcze streama.
SZ0 cik podkreślenie. 10 złotych. Co spiszesz dziwko, a ogrosika przebijasz?
S dopiero wraca trzeciego. Kosiara tak samo. Coś piszesz, dziwka o grosika przybijesz. Nie no, szocik. Nie wyzywamy. Po co się wyzywacie? To na oneblocka? No, będziemy chyba musieli się wybrać na unblocka. No, a gdzie mamy iść? Co mnie ominęło? Chłopie, zobacz, co cię ominęło. Mam jedno serduszko, to cię ominęło. No i RMF tepasz? RMV czekaj. Ja wam może czas skrócę, co? Do 2 minutek. RMV, żebyś słyszał, czas do 2 minutek skracam. Łapcie, czas skrócony. Siema, Freshu. Jeszcze mnie nie zabijaj, RMV, ja ci powiem kiedy. Ja cię tepnę, ale mnie nie zabijaj. Dobra. Na boksa idź, ale na boksie nie mam żadnych itemów. Nie mam, widzę, na boksiku itemów. Dzięki za dyszkę, RMV. Podpiszesz mi wyspę. Mogę wam dawać te autografy na tym oneblocku, jak chcecie. To wbijcie sobie na oneblocka, kto chce, to wam dam autografki zaraz, bo tam da się te autografy dawać.
RMFV. 10 złotych. E.
Dzięki bardzo. Ej, przybija ci się cały czas w sensie ty przybijesz ogrosiaka, nie? Szocik to się zaraz wkurzy, mi się wydaje. RMV, nie zabijaj mnie na razie, dobra? Na razie nie zabijaj, ja ci powiem kiedy. Na duele? Nie ma dueli na anarchii. Lagi ma, dobra, nie zabijaj, żartowałem! Jakby go teraz vlogowało podczas walki, to bym się śmiał. No, ma jakieś lagi. RMV, jakie ty masz lagi? Ej, chłop wisiał? Gorzej jak go wywali, nie? Jak zabije chłopa na jednym serduszku, to chyba nie uwierzę. Beka by była, jakby miał ciernie. Ej, dobra, tego Kajbuś nie przemyślałem, nie? Ale jakby miał ciernie, to by było śmieszne. Dzięki, Szocik, za piąteczkę. Typeczek sobie wisi, a trąba bije go. No, jakby miał ciernie, to by było śmiesznie.
SZ0 cik podkreślenie. 5 złotych.
No dobra.
RMFV dziwka.
Dobra, czekajcie, bo RMV chce przebić teraz. Możesz mnie zabić, możesz mnie zabić. Dawaj. Bij. No i znowu zostałeś wyzerowany. Nie wierzę, nie? Że 2 dni pod rząd. Jak to jeszcze zrobicie jutro trzeci, to już